Obecność Boga Człowieka w ubogiej stajence, wśród bydląt i pasterzy, niech zaprzecza tym wszystkim, co uważają, że trzeba wszystko mieć, żeby nie przestać być.
Rodząc się w nędzy, pokazuje nam, jak żyć. Pokazuje, że mimo bólu, smutku i cierpienia można żyć radośnie, ufnie i w miłości.
Mówi nam wszystkim, że kocha każdego bez wyjątku.
Daje nadzieję, którą mamy wziąć na każdy dzień naszego życia.
A teraz przed Państwem wystąpi Hubert Spychała, uczeń Liceum Ogólnokształcącego w Żurominie, którego pasją jest śpiew oraz historia. Zaśpiewa dla Państwa Mario, czy już wiesz?
Wielkie brawa.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy już wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma grzech i śmierć? Że dałaś życie temu, kto tobie życie dał. Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy ty wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Dziecko śpiące w twych ramionach najświętszą tą ma twarz. Mario, Mario.
Ślepemu wzrok, zmarłemu dźwięk, chromemu życia dar. Niememu wzrok przynosi on, zmarłemu Chrystus Pan. Mario, czy już wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on powstrzyma grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jan jest.